Witamy serdecznie na kolejnym, kolejnej naszej odsłonie naszej akcji Poezja w naszej galerii Pure Egoism. Dzisiaj, proszę Państwa, będziemy mieli okazję, będziemy mieli okazję porozmawiać chwilę z aktorem Teatru Nowego, panem Januszem Andrzejewskim, który również zaprezentuje nam poezję współczesnego, tym razem poety Marcina Barana. To jest poezja, która może być uznana za trudną i wymaga troszeczkę więcej takiej, w mojej ocenie, uważności i wczucia się. Natomiast w pełni oddaje to, czym jest poezja według mnie i co przyświecało mi w tworzeniu tej akcji, czyli takie głębokie dotarcie do tej czystej sztuki, tego czystego czucia sztuki. I to jest właściwie takie pytanie, które chciałbym zadać panu, czy właściwie jest możliwe takie bycie w tej czystej sztuce, odciętej od polityki, odciętej od tego całego chaosu, który nas otacza, i, i czym właśnie taka poezja czysta jest dla pana?
Poezja czysta, ale <laughs> przyznam, że nie, nie słyszałem takiego pojęcia, ale może, może można... Ja traktuję rzecz w ten sposób, że to jest poezja.
Mhm.
Znaczy uważam, że jest poezja dobra i zła i tylko <laughs> jedyne chyba kryteria tego. A to, że jest poezją, mówię, człowiek się rodzi z poezją, bo przecież pierwsze nie czyta się beletrystycznych opowieści dziecku małemu, tylko czyta się wierszyki. Prościutkie wierszyki o Tuwim głównie, <laughs> bajki, bajki wierszem pisane, więc od małego, od, od, od zarania swojego przyjścia na świat spotykam się z poezją. Później z tym różnie bywa, aczkolwiek uważam, że poezja jest tą taką nadrzędną nad, w literaturze, tak jak muzyka jest, jest no, królową, królową sztuk, tak, tak, tak poezja jest królową literac-, literatury, bo poezja w bardzo skondensowany, piękny sposób odkrywa, odkrywa świat, otwiera świat. <clears throat> Tylko oczywiście wymaga, wymaga, <clears throat> wymaga to jakiejś wiedzy, wymaga to po prostu zrozumienia i wymaga to trochę, troszeczkę pracy. Znaczy trzeba przeczytać raz, drugi, zastanowić się nad słowem, bo poeta dobiera, wysublimuje najważniejsze słowa, które mu oddają to, co chce powiedzieć. I trzeba się troszeczkę w niego wejść, wtopić. Z liceum pamiętam <laughs> to podstawowe pytanie polonistów. Co poeta miał na myśli? I <laughs> ja mówię, nie wiem, <laughs> muszę to przeczytać i wejść. Jest taki, taki esej Przybosia, Przebudzenie, w którym ostatnie zdanie tego zapamiętałem na, na całe życie, bo dostałem, zresztą wyleciałem do dyrektora za to, za to zdanie.
Przebudzenie to jest tak, jakby wiersz opowiedzieć prozą. Więc się nie da. <laughs> Naprawdę strasznie trudno. Tym bardziej wiersz to jest impresja. Wiersz to jest, to jest, to jest, poezja jest, jest, jest tym wyrzuceniem z siebie. Autor wyrzuca z siebie, ale nie podaje gotowiznę, mówi masz, czytaj to tak, jak ja to napisałem. Nie. Jest, piękno poezji polega na tym, że możesz, można sobie poszukać siebie w tym. Że trzeba siebie odnaleźć. Że trzeba poszukać tych nut, które drzemią tu w środku, w duszy, we mnie, w sercu, a nie narzucone. Beletrystyka, znaczy czy powieści mają już to, że te opisy przyrody, prawda, on się zachował, on spojrzał, on tego. Tu nie ma tego. To trzeba to wszystko sobie dopisać. To wszystko trzeba sobie um, dotworzyć. Poezja jest tym, co niestety z przykrością stwierdzam, e, zamiera. To się nazywa wyobraźnia, bo ona pobudza wyobraźnię. Tak jak kiedyś słuchaliśmy tylko radia i radio uderzało nas obrazami, które tworzyliśmy w swoim mózgu, w sobie. Poezja ma też takie zadanie. Poezja też to robi, też zadanie. To jest jej, jej droga. Żeby wejść do poezji, trzeba wejść do swojej wyobraźni, pobudzić swoją wyobraźnię. Teraz telewizja już wszystko opowiada, obrazy wszystko opowiadają. Jesteśmy konsumentami w fotelu. Czujemy się dobrze. Jemy, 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 jemy. No jada, najadamy się, ale co jemy, tego już nie wiemy. To już jest, a propos polityki właśnie to jest to, no to wystarczy to odsunąć. No niech ona, niech ona się dzieje, niech ona, niech ona się tam, no widocznie musi. Ale mnie zawsze interesuje, tak zarówno w teatrze, jako w, mojego, w moim zawodzie, e, który już tam uprawiam parę lat <laughs> dobrych, zawsze interesował człowiek. Zawsze interesowało to, żeby opowiadać do, ludziom coś, historię. O dziewiętnastej wchodzę na scenę i, i chcę opowiedzieć jakąś historię o człowieku, o jego przeżyciach, o jego problemach, o, o jego, jego, jego zachowaniach, o to, co ma teatr współczesny, co jest bardzo, bo to jest zdarzenie, to jest, to jest relacja pomiędzy ludźmi, na oczach jeszcze jednego świadka, którym jest widz. Tej energii, która płynie ze sceny. To jest najpiękniejsze. A poezja jest tym sublimatem tej energii, sublimatem e, słów, które są dla mnie, każde słowo jest jak jest kosmosem. Słowo pierwsze z brzegu, tęsknimy. Zobaczcie Państwo, ile za tym słowem się kryje, ile za tym słowem każdy z nas ma swoje, swoje skojarzenia z tęsknotą. Dopiero później do, dopisuje autor, za kim tęsknimy, za czym tęsknimy. Aha, to jest kolejny, kolejne zdarzenie, które znowu pobudza wyobraźnię, kim ten, o którym napisał poeta, jest.
Kim jest dla mnie, nie dla poety. Poeta daje nam to i to bierzemy. Kiedyś, to polecam pisma, pisma Węzeł Gordyjski, inne pisma Zbigniewa Herberta, który sporo właśnie mówi też o poezji, opowiada o tym, pisze wspaniale. Mówi, napisałem wiersz i go dałem ludziom. Róbcie z nim teraz. Nie ma niepowtarzalnej, jednej, niezaprzeczalnej interpretacji tekstu. Trzeba to powiedzieć tak. No to jest, to jest, to by była tragedia, to jest śmierć, to jest zabijanie tępym nożem wrażliwości, wyobraźni. Nie ma czegoś takiego. Każdy z nas jest inny i chwała Bogu. Każdy z nas po swojemu przeczyta ten wiersz. Tylko jest jeden mały, taki maleńki problem. Trzeba to podnieść i przeczytać. Tylko tyle. Poezja jest wymagająca. Nie. Owszem, wymagająca jest, wymaga wiedzy. Ale na przykład Herbert mówi, też spotkałem się z takim, z takim, z takim zdaniem. Wie pan, Herbert jest bardzo trudny. Znaczy, teraz możemy powiedzieć, że pan Marcin Baran jest bardzo trudny. Nie. On wymaga jakiejś takiej podstawowej wiedzy, którą się nabywa. No, Herbert to porównanie z maturą przedwojenną. <laughs> To jest wiedza o kulturze śródziemnomorskiej, wiedza, wiedza o, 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 o sytuacjach społecznych, o sztuce, o obrazach, o widzeniu plastycznym. To jest tylko taki, ta, takie wymagania. A dlaczego tego? Mamy teraz przecież te wszystkie komputery, Wikipedię, różne tam te, te Google. Wystarczy wpisać. A o czym on tam powiedział? Też boję się, ja nie chcę tak wyrokować, bo to też człowiek nagle z jakiegoś mentora wychodzi. Ja nie chcę na mentora wyjść. A inny, tylko e, namawiam do tego, żeby poszukiwać, żeby szukać, żeby stawać, stawiać sobie przed sobą słowo, dwa słowa, dwa słowa. Nie wiem. Nie wiem. Ale chcę się dowiedzieć, ale chcę otworzyć, ale chcę zobaczyć, co to jest, o co tu chodzi. Namawiam do tego nie wiem, bo dowiem się dopiero po tamtej stronie. Do tego czasu nie wiem, poszukuję. <laughs> Takie mam, nie wiem, to filozofia? <laughs> No, takie podejście do życia mam.
Zanim przejdziemy do, do, do wierszy Marcina Barana, jeden z poetów pana ulubionych już został tutaj wspomniany. O drugim przed chwilą rozmawialiśmy.
Co właśnie jest takiego w tej dwójce, to tego drugiego za chwilę pan zdradzi, że aż tak bardzo pana ujmują i są właśnie tymi dwoma, o których pan mówi, że są najważniejsi dla pana?
Herbert, Herbert najważniejszy, dotyka tak wielu przestrzeni. Znaczy mówią, on to jest, znaczy padały takie, takie stwierdzenia, że kochamy upychać ludzi w szuflady.
Mhm.
Jak już ich wepchniemy, to wtedy się dobrze czujemy, bo my, prawda, nie jesteśmy, ty samo, w tych samej szufladzie siedzisz albo w innej. Tylko staraj się nie upychać. Jak nie będziesz upychał innych, to sam nie będziesz. Ale sami nie chcemy być oczywiście. Nie, my nie jesteśmy, nie jesteśmy zaszufladkowani. Nie, to oni. <laughs> Nie wolno szufladkować. Tak samo z Herbertem. Mówimy, że to jest taki, taki, taki zimny filozof, to jest taki, taki wyrachowany poeta. Przepraszam, nieprawda, nieprawda. Tam jest taka dynamika uczuć, taka dynamika, taka ekspresja. Ile ten człowiek, może on sam jako taki, zresztą polecam film Obywatel poeta Zbigniew Herbert, gdzie sam czyta wiersze, gdzie sam się wypowiada. Jest na YouTubie, nie ma problemu, można poszukać. Dotykał, dotyka i dotykał bardzo ważnych, istotnych, istotnych spraw związanych z nami. Udowadniał, że jesteśmy narodem, który jest w Europie. A nikt mówi, że nie, nie jesteśmy w Europie, w jakimś wschodzie, gdzieś tam. Gdzieś. Nie, on udowadniał to, że jesteśmy częścią kultury śródziemnomorskiej. To jest jego moc. Po drugie, w jego pismach. Podobno marzeniem, ja miałem przyjemność poznać niewiele, ale kilku przyjaciół pana świętej pamięci Zbigniewa Herberta i mówi, że jego marzeniem było napisanie wielkiego, wielkiej powieści, <laughs> której nigdy nie ziścił. Był dobór jego słów, do, do, jego poezja jest, jest, jest tak, tak syntetyczna, a zarazem tak otwarta, że, że, że to fascynuje. No, mnie to fascynuje. Ja nie, nie mówię, że wszystkich musi fascynować. E, zawsze szanujmy swoje fascynacje, swoje pasje. Pasje. <laughs> Bardzo ważne. <laughs> Mówiłem do synów, nie przynoś mi piątek i tam czerwonych pasków, tylko przynieś mi czerwoną pasję. <laughs> To będzie, to będzie dla mnie wszystko. Najważniejsze. I Herbert, Herbert po drugie w pismach, w jednym liście chyba do, do, do Stanisława Barańczaka pisze, że kto wie, czy nie rzuci poezji, w ogóle pisania i nie zajmie się mową polską. Nie zajmie się, to w latach dziewięćdziesiątych, mówi, jak upadkiem języka polskiego, pięknego, śpiewnego, który jest... Młodzież czyta teraz słowackiego i nie wie, co... co nie rozumieją, co czytają. Słów nie.
Mhm.
Trzeba, trzeba robić aneksy, trzeba, trzeba opisać, innym językiem napisać, o czym to jest. No. <laughs> Znowu nie chcę się dociekać. A drugim moim ukochanym jest Tuwim. Znowu, znowu mistrz słowa. Mistrz, mało tego, ten człowiek Tworzył język. Wystarczy przeczytać Bal w operze, <laughs> ile tam jest, ile tam jest słowotworów. Jak on, jak, jak, jak zestawiał słowa, jak, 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 jak mieszał. Czy Kwiaty polskie, no, jedna z piękniejszych, z piękniejszych poezji, wielkiego poematu o, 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 o nas, o, o naszym kraju, o przyrodzie, o wszystkim. Nawet mówię, żartuję nieraz, mówię, to jest dalszy ciąg pana Tadeusza, <laughs> pięknej polszczyzny, że, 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 że mówi, utożsamia nas, daje nam, daje miejsce tu i teraz. Jak jesteśmy znakomici, jak mamy, jak mamy, ile mamy, ile mamy bogactw kulturalnych, kultury. Mówię, no, z Tuwimem się człowiek mówi, no, rodzi, żyje i umiera, bo on na każdą okazję jest. Zrobiłem taki powiedzmy scenariusz, to się nazywa Gemisz, czyli tuwimowski myszmasz. Półtora roku siedziałem przy tym, bo wybrać z tej no, niesamowitej ilości poezji, również prozy. Naprawdę było bardzo trudno, a przynajmniej zaznaczyć delikatnie w tym półtora godzinnym tam, tam e, powiedzmy spektaklu, zaznaczyć, jakimi przestrzeniami, jak, czym on się zajmował, czy on pisał, jak jest dowcipny, jak jest ironiczny, jak złośliwy, e, nieraz dosadny, bardzo dosadny, bo jak był zdenerwowany, to <laughs> tam suchej nitki na, <laughs> nie, nie zostawiał, ale wszystko w pięknym języku polskim, wszystko w przepięknej poezji. No, oczywiście ja nie chcę teraz mówić, że to, to są moi ukochani, ale przecież są jeszcze, jeszcze jest, są, są, są inni, Lechoń, <laughs> Słomiński, no przecież jest, jest naprawdę wielka. Wystarczy poszukać, poszukać. I Łakowiczówna, Pawlikowska-Jasnorzewska, no naprawdę, wymieniać teraz to tak <laughs> usiąść i, i, i sięgać głęboko w pamięć. Wystarczy no, wpisać sobie poeci polscy, jest tego, jest tego, jest tego. Od Kochanowskiego, Reja począwszy. No, mówię, prócz tego, gdzieś czytając właśnie te, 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 te wiersze i prozę, właśnie te mm, pisma Herberta, a w, jak mówię, trafiłem na ten, na ten moment, że, że chcę, chcę naprawiać język polski, to sobie wymyśliłem e, warsztaty. Nazwałem to Mowa Polska Reaktywację. Próbuję reaktywować polszczyznę, <laughs> język polski. No, to mnie to jest już takie, takie, takie tam niuanse, powiedzmy, tego, tego, tych warsztatów. No i z dużą przyjemnością spotykając się z, z ludźmi, z młodymi zwłaszcza, chociaż bardzo wielu starszych, wiele starszych osób e, chce sobie nieraz przypomnieć, co to było, jak to było, jak to posięgnąć do tych, do tych, do tych, do, do poezji. Do tego.
Nie wiem. <laughs> Na razie tyle.
Bardzo dziękuję. Przejdźmy teraz do wierszy Marcina Barana w wyborze autorskim samego poety.
Ja przepraszam, że tak z kartek, ale po prostu mam ten sam problem zawsze w teatrze. Jak, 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 jak zaczynam pracę nad tekstem, to przygotowuję sobie swój egzemplarz, bo tam są wszystkie moje. <laughs> Egzemplarz to jest takie alter ego aktora. Tęsknimy za szamanem, synem Matki Ziemi, bratem czterech żywiołów, złych mocy pogromcą. Tęsknimy za szamanem, co przez ziół gorzkich wywar duszę w raj wprowadza. Lekkim dłoni dotykiem ból ciała uśmierza. Czoła zmarszczką potrafi plan wroga zniweczyć. Jednym słowa westchnieniem tłumaczy cały świat. Tęsknimy za szamanem. Kupujemy pióra, barwimy kożuchy, maski tniemy w korze, czytamy książki o złotych gałęziach. Tęsknimy za szamanem. I jak kto potrafi, uprawia misteria. Hipnozę i jogging. Ziemia poddana. Równiny pełne rzek i wiatrów, sosen splamionych słońcem, płowiejących traw. Najpiękniejsze przestrzenie ziemskiego wygnania, przemienione w więzienia bez krat i bez murów. Okrucieństwa przeszłości wydają się niczym, gdy przemoc łagodnie przemija i powraca, zgodnie z rytmem pór roku, wyplatając ze zmarszczek coraz starsze twarze. Próba równowagi.
Przyjąć wrogość serc, nieprzychylność ulic. Świat jest, jaki powinien być, bo jest. Tęsknota i pożądanie są także. I dość na tym. Uwierzyć albo nie uwierzyć. Zgodzić się albo nie zgodzić. Nie mówić o ukojeniu. Jeszcze jeden apokryf. Zdarzyło się i tak, że był siedmioletnim chłopcem. Można było posłać go na targ bez strachu, że go pochłoną splątane wnętrzności miasta. Tylko pieniądze musiał mieć odliczone, bo nie rachował zbyt biegle, chociaż już znał wiele liter i składał z nich wyrazy. Ze skór królewskich wielbłądów zrobiono bukłaki. Zimą zeszłego roku zdechła krowa z Betlejem. On nie chciał nosić długich włosów. Podobały mu się krótkie fryzury rzymskich legionistów, ich pewny krok, błyszczące hełmy setników. Gdy brakowało ciesielskiej roboty, Józef strugał grube, gładkie belki na potrzeby Rzymian. Najtęższe w okolicy gwoździe sprzedawał sąsiad za rogiem. Matka cieszyła się, że on tak szybko rośnie. A wieczorami, kiedy stygła ziemia i zdejmowano martwe ciała z krzyży, myślała sobie i miała nadzieję, że może wystarczy, jeśli będzie umiał zrobić stół mocny, przy którym do wieczerzy przez całe pokolenia zasiadać będzie rodzina, ciesząc się światem pięknym i okrutnym, ciesząc się światem takim, jaki jest.
Inskrypcja koptyjska. Błogosławione niech będzie ciała zużywanie. Dzięki niemu, co niedoskonałe, nie trwa. A co istnieje ponad głazem czasu, jest wciąż próbowane uczynkiem i zaniedbaniem. Mantry, godzinki. Kiedy nie chcesz, by w nocy tytoniowy dym łączył się z powietrzem twojego domu, wyjdź zapalić na klatce schodowej starej kamienicy. Zapal światło. Bezdomny nie uciekł tu przed uściskiem zimna. Zaciągnij się. Żarówka regulowana automatem zgaśnie po, po minucie. Zostań w ciemnościach. Niech jasność nie ma swoich pięciu minut. Siny blask nocy wchodzi przez wysokie okno. Cień zakratowanego szybu windy zamyka się jak w celi. Żadne głosy nie grzebią ciszy. Nim żar dotrze do filtra, jesteś sam. Doskonal się. A teraz jutro. A teraz jutro budzi się rześkie, choć na lekkim kacu. A teraz jutro goli się i bierze prysznic, by rozprostować twarz. A teraz jutro smaży jajka na bekonie i parzy szatana. Wczoraj zrywa się nieprzytomne w ubraniu i nie wie, gdzie jest. A teraz jutro wiąże niedbale krawat, dobrany pod kolor rzęs i pod koszulkę. A teraz jutro ogląda nowe biuro i sprawdza, czy lód w chłodziarce jest dokładnie sześcienny. A teraz jutro odchyla się w fotelu i z zadowoleniem przygląda się w słowach nieużywanej modlitwy.
Wczoraj zwleka się z wyra i wkłada głowę pod kran z zimną wodą. Kranu z ciepłą nie ma. A teraz jutro kombinuje, jak udobruchać wczoraj. Lecz wczoraj, trzęsąc się i pocąc, już wspina się po schodach. Wyciąga trzydziestkę ósemkę. Wchodzi, strzela bez opamiętania i zabija jutro. No kto wie, czy nie na śmierć. Piekło, piątek, piętnasta pięć. A my tu na górze palimy papierosy. Słońce się ściele na liszajach muru. Rosną nam długi, wypadają włosy. Siostry zakwasiły nowy garniec żuru. Pociąg przejeżdża przez szarych pól płótna. Przestrzeń ucieka i przestrzeń nadchodzi. Na dwa dni zawieszona zimna trwoga jutra. Chociaż nie zniknęło usychanie godzin. Wszystkie obce języki wciąż są równie obce, jak były wtedy, przed piętnastą pięć. Jeśli się nie wplątam w ciernie i manowce, to nie mam pewności, czy przez twoją śmierć. Czerw skowyt. Była dwudziesta trzecia czternaście. Drobił ciepły czerwcowy deszcz. Pod pocztą skręcał tramwaj. Za żółkłymi szybami ktoś siedział. Ktoś czytał, ktoś spał. Na chodniku kot leżał. Na boku. Łapy miał wyprostowane. Leżał zmęczony jakby. Żebra i brzuch wznosiły mu się rytmicznie i rytmicznie opadały. Dziewczyna się zaśmiała. Zasnął. Chyba.
Lecz gruba pępowina wiła się spod kota. Samochód go pewnie potrącił i teraz zdychał, na bok troskliwie odłożony, ale bez wnętrzności na wierzchu. Cały taki estetyczny, jakby w cieniu się przeciągał, mrukliwie w dzień słoneczny. Miałem lecieć za cztery dni. Nie byłbym taki ładny, gdybym spadł. Nie lubię lotów, nie lubię kotów. Przebiegają mi wciąż drogę. Ja pewien nie jestem, czy plucie przez ramię odpycha przeznaczenie. A dwa dni później następny leżał. Niedaleko filharmonii, z łapami wyprostowanymi. Wzdłuż torów tramwaju. Że te koty to ja jestem? Tak mi się coraz częściej zdaje. Chociaż doleciałem, ale na przyszłość przecież to nie dowodzi niczego. Żyje się góra dziesięć razy. Nie tak. Na lewo, za prawo. Za prawo, na lewo. A bez evergreenów nie ma coverów. Prawo obowiązuje tych, co go przestrzegają. A wszyscy potrzebują niedotrzymanego słowa. Literaturę przy życiu utrzyma polityka. Medytacja jest w proszku. Rekrutacja trwa.